dwunastego marca w Światowym Dniu Drzemki w Pracy witamy się z porannym gościem. Dziś Mieczysław Kieca, prezydent Wodzisławia Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nie wiem, czy powinienem powiedzieć dzień dobry po takiej zapowiedzi, czy tak chrapnąć, jak przebudzony z drzemki w pracy.
No, pytam pana o tą drzemkę, no bo jest pan ojcem Maksymilian, z tego co wiem, ma niespełna roczek syn, więc pewnie jeszcze zdarza się przysypiać w pracy, czy nie?
Syn Maksymilian szóstego marca miał roczek, więc jest już po okresie niemowlęcym. I przyznam szczerze, że póki co sypia bardzo dobrze. Wieczorem jak wypije dość dobrą buteleczkę, śpi do szóstej rano.
Właśnie, to teraz pytanie do ojca i, i do ojca miasta Wodzisławia. Czy prezydent sypia spokojnie, patrząc, patrząc na to, co się dzieje w branży gastronomicznej? No, ta ma od wielu, wielu miesięcy ogromny problem. Co pan przygotował dla wszystkich tych, którzy dzisiaj nie wiedzą, co dalej z restauracjami, z kawiarniami, z tą branżą? Czy oni mogą liczyć na gest ze strony miasta?
Na pewno nie sypiam spokojnie. Oczywiście jest to przenośnia dość duża związana z tym, co się dzieje w trakcie całego lockdownu. Branża gastronomiczna i hotelarska jest bardzo mocno poszkodowana i widzę to w danych finansowych, które, do których mam dostęp między innymi jako organ podatkowy. Dla tych branż szykujemy wiele ulg, umarzamy podatki, na zasadzie ulg cywilnych zwalniamy z czynszu tam, gdzie my jesteśmy najemcą lub zachęcamy innych, gdzie możemy dać ulgi w podatku od nieruchomości, ale także udało się przekonać Radę Miasta do tego, aby wreszcie, bo wreszcie prawo na to zezwoliło, zwolnić z koncesji za alkohol właśnie tą branżę. Do tej pory było tak, że musiały te firmy opłacać koncesje, mimo że nie prowadziły tak naprawdę działalności w tym zakresie.
To zwolnienie z opłat za sprzedaż alkoholu za jaki okres?
Za okres pół roku. Na dzień dzisiejszy mamy taką możliwość ustawową, będziemy obserwować, jak to się dzieje. Dla miasta jest to ubytek w wysokości około dwustu tysięcy złotych. Niemniej jednak pokryjemy ten ubytek z oszczędności w funduszu alkoholowym z roku ubiegłego.
Panie prezydencie, w styczniu, na początku, kiedy rozmawialiśmy ostatnim razem, zapowiadał pan przeprowadzenie analizy w sensie, w kontekście zwolnienia urzędników. Czy do tych zwolnień już doszło i ile osób straciło pracę?
Nie, do tych zwolnień jeszcze nie doszło. Analiza jest zrobiona we wszystkich jednostkach, bo dotyczyło to większości jednostek miejskich. Tą analizę otrzymałem w tym tygodniu, w dniu wczorajszym rozmawiałem o niej ze współpracownikami. Umówiliśmy się, że do końca marca przedstawimy sobie plan działania.
Czyli żadnych decyzji nie podjęto personalnych.
Decyzji kadrowych na chwilę obecną nie podjęto, poza tym, że wstrzymaliśmy możliwość wypłacania nadgodzin, możliwość wypłacania jakichkolwiek premii Wstrzymaliśmy regulacje ze związkami, gdzie mieliśmy przygotowany system motywacyjny, bardzo ważny w pracy. Został on zawieszony na czas obserwacji, co będzie się dzieje, i wstrzymaliśmy nabory do urzędu, poza tymi minimalnie niezbędnymi, gdzie brak pracownika mógłby skutkować niefunkcjonowaniem danego urzędu.
Dobrze, panie prezydencie, to skoro jesteśmy w mieście Wodzisławiu, no to pytanie o te ostatnie ważne tematy, które się dzieją. Zacznę od afery pałacowej, bo o ta, takiej aferze mówiło się od pewnego czasu. W internecie pojawiły się belki zremontowanego pałacu Dietrichsteinów, czyli muzeum, ja przypomnę, muzeum remontowanego. I te belki, które tam sobie przez ho, ho, ho istniały, nagle pojawiły się w sprzedaży internetowej. Miasto wyjaśnia, że to jest normalna procedura, tak?
Tak, to jest normalna procedura. Można było zastosować dwie procedury. Albo cały materiał rozbiórkowy, bo pamiętajmy, że belki są materiałem rozbiórkowym. To nie jest materiał, który nadaje się do ponownego zabudowania na tym pałacu. To jest po prostu technicznie niemożliwe, patrząc chociażby na samą konstrukcję i to, że cały dach i jego więźba musi być certyfikowana w całości z najnowszymi atestami P P O S H. Więc nie ma możliwości technicznej wykorzystać tamtego elementu starego. I nie jest to element zabytkowy, bo w tym przypadku byłby pod ścisłą ochroną konserwatorską. Jeżeli nie jest to element zabytkowy, jest odpadem, więc albo moglibyśmy my być jego właścicielem, musielibyśmy go zmagazynować, sprzedać w przetargu i o tyle obniżyć dotację unijną, bo byłby to przychód, albo tak jak zrobiliśmy, wpisujemy w przetarg, że cały materiał rozbiórkowy jest własnością wykonawcy, który musi go zutylizować, może z nim zrobić co chce. Natomiast o jego wartość musi pomnożyć kwotę, jaką zażądał za remontowanie pałacu. I to było zapisane w przetargu trzy lata temu.
Dobrze, z pałacu przejdźmy do mieszkań komunalnych, panie prezydencie. W ostatnim czasie Stowarzyszenie Wodzisław dwa zero poinformowało o zawyżonym metrażu w mieszkaniach komunalnych, średnio dwa i pół metra. Okazuje się, że, jeżeli to jest prawdą oczywiście, że mieszkańcy przez wiele, wiele lat płacili zbyt dużo, bo okazało się, że to, co jest na papierze, niekoniecznie jest to, co jest w rzeczywistości. Wiedział pan o tym, że mogą być takie dysproporcje?
Powiem tak, o tym, że mogą być dysproporcje, mieszkańcy Wodzisławia wiedzą od dwudziestu lat, więc nie jest to żadna rzecz odkrywcza. Pierwsze informacje o tych dysproporcjach w mieszkaniach komunalnych pojawiały się w kadencji samorządowej dwa tysiące dwa dwa tysiące sześć. Między innymi na ówczesnych komisjach mówiła o tym radna Grażyna Pietyra. I było to szeroko publikowane w mediach. W trakcie moich kadencji zostało wydane polecenie o tym, aby przygotować kontrolę metrażu i od lat wiele spraw jest wyjaśnianych, bo rzeczywiście rozbieżności były, one dotyczą stawianych ścianek działowych w mieszkaniach i tak dalej. Mieszkania mają swoje paszporty, metraże.
Nie boi się pan pozwu zbiorowego ze strony mieszkańców?
Cały rzeczy.
Ja rozumiem, to jest polityka, szczególnie patrząc na osoby, które za tym stoją, a wcześniej próbowały wywołać konflikt mieszkańców w przypadku podwyżki o pięćdziesiąt groszy za metr kwadratowy, kolejna odsłona.
Mhm.
Moja zastępczyni jest gotowa do rozmowy z każdym, takie rzeczy indywidualnie zawsze są prowadzone. Czasami trzeba też pamiętać, że jeżeli zdarzało się zawyżenie, to oprócz tych rzeczy związanych z jakimś czynszem, mówimy tu o zero przecinek siedem dziesiątych metra do metra, czasami to jest kwestia balkonu, ścian oddziałowych, tak jak mówię, okazuje się, że rodzi to inne komplikacje, mianowicie czasami w tym momencie ten metraż zmniejszony może wpływać na przyznane dodatki mieszkaniowe. Także sprawa wcale nie jest taka łatwa i prosta, jak ktoś próbuje ją jednoznacznie określić.
To jest oczywiście polityka, która wkradła się no, w życie prezydenta i Rady Miasta. Ale to zejdźmy z tej polityki i popatrzmy na inwestycje miejskie, chociaż one zawsze będą obarczone tym, że pan niewiele robi albo robi bardzo dużo. Odwiedził pan ostatnio tereny pogórnicze kopalni pierwszego maja.
Tak. Byłem na terenach pogórniczych kopalni pierwszego maja i cieszę się, że inwestycja, na którą czekaliśmy od lat, jest realizowana ze środków unijnych. Generalnie inwestycja polega na tym, że po raz pierwszy w historii zbudujemy układ drogowy pomiędzy ulicą Mszańską a ulicą Świętego Wawrzyńca, czyli strefa, która powstaje na terenach miejskich i prywatnych, a także terenach kopalnianych. Po raz pierwszy historycznie będzie miała ciąg drogowy i ciężki transport będzie mógł wjechać do strefy docelowo nie przez dawne bramy wjazdowe. Funkcjonowanie kopalni było to utrudnione.
Dzieje się to, panie prezydencie, dwadzieścia lat. Panie prezydencie,
dwadzieścia lat po zamknięciu kopalni, zgadza się.
no właśnie, to jest jedno pokolenie.
Jest jedno pokolenie. Przypomnę, że w dwa tysiące siódmym roku obejmując urząd, najpierw dokonywaliśmy zmiany planu, potem zakupiliśmy te działki, które były możliwe na tym terenie. Wszystkie zostały skomercjalizowane, tam powstały firmy na działkach miejskich. Następnie wiele lat sprzedawano hałdę i dziś ten powstające tereny inwestycyjne powstają dzięki rozbiórce hałdy. I to jest ten moment, w którym układ drogowy w ogóle możliwy jest do budowy.
I to jest też ten moment, bo rozmawiamy w piątek o poranku i dzisiaj także rozpoczynają się w Katowicach rozmowy, być może ostatnie, na temat wypracowania umowy społecznej pomiędzy związkami zawodowymi a stroną rządową dotyczącej transformacji górnictwa. I tutaj pytanie do prezydenta Wodzisławia Śląskiego. Nie jesteście państwo w Stowarzyszeniu Gmin Górniczych, ale te konsekwencje będą absolutnie dotykały wodzisławian. Czego oczekuje prezydent miasta od rządu, czego oczekuje od tych wszystkich, którzy będą decydować o losach Śląska?
Przede wszystkim dialogu. Przede wszystkim dialogu, bo dialog jest najważniejszy. Z tego, co słyszałem z ust przewodniczącego Solidarności Śląsko-Dąbrowskiej Dominika Kolorza, to Solidarność Śląsko-Dąbrowska postulowała o to, aby samorządowcy także zostali zaproszeni do stołu obrad. Samorządowcy zostali zaproszeni, dano nam sześć godzin na wypowiedzenie się w tak ważnej kwestii. Oczywiście oprotestowaliśmy tego typu działanie, jest to naturalne, czy Śląski Związek Gmin i Powiatów, którego jestem członkiem zarządu, czy Stowarzyszenie Gmin Górniczych. Wybraliśmy naszą delegację samorządowców, między innymi panią prezydent Rudy, panią prezydent Hetman z Jastrzębia, pana prezydenta Kuczerę. Ci prezydenci, nasi koleżanki i koledzy nas reprezentują w rozmowach, które trwają. Chodzi nam o dialog i stabilne przygotowanie gmin na to, co będzie się działo. Bo to z jednej strony wyzwanie dla branży, z drugiej bardzo mocne wyzwanie dla samorządów. Wodzisław jest najlepszym przykładem tego, jak długo trwa transformacja. Sam pan o tym przed chwilą powiedział, dwadzieścia lat.
I tu postawmy kropkę. Dziękuję za poranną rozmowę. Naszym gościem był prezydent Wodzisławia Śląskiego Mieczysław Kieca.
Dziękuję serdecznie, dużo zdrowia.